Witam Was, kochani, serdecznie na moim kanale Ezotarot. Dziś robię czytanie dla Was lustro, typowe lustro, Ty i on, Wasze odbicia, Wasze myśli, czyli co Ty myślisz o nim, co on o Tobie, co Ty do niego czujesz, co on do Ciebie, tak? I tak dalej. Zobaczymy, jak nam karty się tutaj pokażą, jakie energie nam tutaj pokażą. Sama jestem ciekawa, co wyjdzie. Tak jak to z reguły na moim kanale, wybieracie sobie jedną z kart, z którą będziecie synchronizować. Karta numer 1, karta numer 2, awenturyn, kryształ górski, ewentualnie możecie po kryształach, bo wiem, że niektórzy wolą taki wybór przy kamieniach, tak? No i zobaczymy, co tutaj się nam pokaże dzisiaj w dniu dzisiejszym. Zaczynamy od karty numer 1, także serdecznie Was zapraszam do oglądania i na to czytanie. Kochani, mamy kartę numer 1, pudełko czekoladek i zaczynamy stawiać karty. Zobaczymy, co nam tu się pokaże. Jedną talią jesteście Wy. Tu mam dwie talie zmieszane, żeby jak najwięcej informacji wyciągnąć od kart. Ta talia jest duża, także tu będzie jedna talia, to będzie on. I zaczynamy. Myśli kontra myśli, uczucia kontra uczucia. Zobaczymy, co dla karty numer 1, jak nam się tutaj to przedstawi. I zaczynamy. Co Ty myślisz o nim? Tak, na ten moment, na tą chwilę, tu i teraz. Co Ty myślisz o nim? Sunę sobie tutaj. Co Ty myślisz o nim? Myślisz, że Cię oszukuje, że Cię okłamuje, że nie jest z Tobą szczery lub szczera, tak? Co myślisz o nim? Myślisz albo o kontakcie z tą osobą, zastanawiasz się, czy napisać, nie napisać, odezwać się, nie odezwać, narzucać, nie narzucać. Może to być na ten moment urwany kontakt z jego strony, tak? Lub wy myślicie o urwaniu kontaktu, bo tu mi się to tak przedstawia, coś jest cieniem, kładzie się na jego dom, jakieś problemy przy jego domu, nagle niespodziewanie mógł urwać z wami kontakt, nie wiecie, co się dzieje. I myślicie, czy się odezwać, nie odezwać, lub się odzywacie, a on się nie odzywa, tak? Nie daje odpowiedzi. Co wy o tym myślicie? O tym myślicie, że on po prostu was oszukał, że jest lekkoduchem, że jest niepoważny, że jest po prostu oszustem, tak na to kłamcą, o, może kłamcą lepiej, tak? Takie uczucia macie do niego, no takie niezbyt fajne uczucia widzę, że no to, że was oszukał, że was okłamał, że nie był szczery, tu się mogło coś wydać, mogliście się czegoś dowiedzieć o nim, tak? Lub po prostu nie wiecie, dlaczego ten kontakt urwał, a tu ewidentnie coś jest przy jego domu. Wy już, gdyby on ma łatkę, że jest kłamcą, że jest niewierny, no wszystko, co jest negatywne w jego stronę, to wasze myśli idą w tą stronę, tak? Na ten moment, na tą chwilę. Zobaczymy teraz jego myśli do was.
Co on myśli o Was? No w drugą stronę, tak? Taką kontrę zrobimy. Co on myśli o Was? Rzeczywiście i zobaczcie, jakie jest uzupełnienie. On jak gdyby tutaj niech się dzieje po prostu, urwał kontakt, pomyślał, że zostawi tą relację, niech się dzieje, niech wybrał. Na ten moment on dokonał wyboru, musiał dokonać wyboru, wybrał, co on myśli o Was, że po prostu nie podołał tej relacji, tak? Że jak gdyby tu było za duże, albo może nie tyle za duże narzucanie, ale oczekiwania wasze były zbyt duże w stosunku do niego. Ta relacja jak gdyby za poważna była dla niego i on na ten moment, na tą chwilę postarał się wycofać, zamknąć te drzwi za sobą, tak? On tak to widzi. Wy jak gdyby, no tu ewidentnie wychodzi, że coś tam chciałyście uzyskać, że coś, jakąś deklarację, żeby się określił w jakiś sposób, no co jest zrozumiałe, tak? Ale on nie potrafił. W tym momencie, na ten moment, na tą chwilę coś innego zaprząta jego głowę i on nie potrafił. On po prostu odpuścił, jakby dał sobie spokój, odpuścił na zasadzie, nie to, że to chciał i w ogóle i was oszukał, ale dał za wygraną. O, brakowało mi słowa. Dał za wygraną i na chwilę obecną tu i teraz, no, pomyślał, niech się dzieje, po prostu zostawił to, tak? Samemu, niech się toczy samemu to wszystko. To są jego myśli, tak? Czego ty od niego, ja przepraszam, jeszcze jest pytanie, co ty czujesz do niego wcześniej? Jakie masz uczucia do niego, tak? A jakie on do ciebie za chwilę? Co ty czujesz do niego? Co ty czujesz do niego? Chciałeś dla niego dużo zmienić lub chciałeś, tak? Mimo tego, że tutaj ktoś ci odradzał tą znajomość, ktoś mówił przestań, daj spokój, nie baw się w to, tak? Bo to jest gra nie warta świeczki, a ty jednak szłaś za ciosem, szłaś za ciosem i chciałeś spróbować, dałeś szansę tej osobie, temu uczuciu, tak? Zranienie tutaj poniekąd też jest. Co ty czujesz do niego? Smutek, żal, tęsknotę, rozczarowanie. Rozczarowanie, tak? Troszeczkę się w tym pogubiłaś, pogubiłeś. Tu niby miało być super, niby miało wszystko być, no po prostu miało być pięknie. No tutaj relacja się przedstawiała bardzo pięknie i raptem coś się zadziało niekorzystnego w tej relacji. Może być tak, że albo on wyjechał, albo no najprawdopodobniej on wyjechał, urwał kontakt, nie odzywa się. Może być to osoba, która mieszka daleko od was po prostu, tak? Ty czujesz to do niego. Tęsknota, żal, smutek, rozczarowanie, takie emocje po prostu. Ewidentnie mi się energia pokazuje, widzicie, jaka energia przepływa w jedną i w drugą stronę takiej relacji no, zakończonej niespodziewanie.
Co on czuje do Ciebie na ten moment, na tą chwilę? On ma jakieś problemy. On ma jakieś problemy, może mogą być problemy emocjonalne z alkoholem, z używkami, z nieradzeniem sobie z sytuacją, tak? Czyli no problemy emocjonalne na zasadzie nie radzi sobie w życiu za bardzo. Taka walka z wiatrakami u niego jest, tak? Co on czuje do Ciebie? I tu kolejny raz. To jakby schował, jakby mysz pod miotłę się schowała, dosłownie. Jakby się wystraszył. Wystraszył się tej relacji, tego, że jakby Wam to tutaj najlepiej pokazać. On się wystraszył powagi tej relacji, tego uczucia. To nie jest osoba, która jest gotowa tu i teraz na to, żeby z różnych przyczyn, nie wnikam jakie to są relacje, żeby zawrzeć z Wami jakiś poważniejszy związek, żeby z Wami być na poważnie, tak? Ta relacja dla niego była lekka, zwiewna, taka tu i teraz na tą chwilę. Nie mówię, że się chciał zabawić, bo to też nie to, ale po prostu to, co on czuje do ciebie, to lęk przed zobowiązaniami. On nie jest gotowy na zobowiązujący związek. On nie umie się zdecydować na ten moment, na tą chwilę, coś mu przeszkadza, po prostu nie może. I to, co on czuje teraz, to takie ukrywanie się jakby przed tobą, próbowanie zatrzeć śladów za sobą i jak gdyby poniekąd też to będzie, bo do pewnych osób ta osoba się odezwie, czyli dla części z Was on wróci do Was, ale na zasadzie on będzie udawał, że się nic nie stało, zacierał ślady, takie głupie będzie miał zachowanie trochę w stosunku, żeby się wytłumaczyć, tak? To on czuje do Was. No, taki lęk przed deklaracją, przed zaangażowaniem, boi się takiego poważnego związku. I teraz mamy, kochani, czego Ty oczekujesz od niego na ten moment, na tą chwilę. O, już mi karta wypadła, widzieliście? I proszę bardzo, karta, która mi wypadła i nawet nie mogłam jej złapać, bo się wysunęła drugi raz. Część z Was, no może głupio to zabrzmi, ale chce go mieć, nawet gdyby to miał być tylko romans. Na zasadzie to uczucie jest tak silne i tak bardzo pragniecie czułości tej osoby i kontaktu z tą osobą, że za wszelką, może nie za wszelką cenę, źle powiedziane, że po prostu chociażby to miało być na chwilę spotkanie, to chcecie to przeżyć z tą osobą, chcecie z nią być, nawet jeżeli to miałoby oznaczać dla Was bycie tą osobą trzecią, to jesteście w stanie poświęcić siebie i swoje po prostu te ego, uczucie dla niego, dla tej osoby. Tak bardzo mocno jesteście z tą osobą związane, związani i tyle, tak, takie uczucia silne wami kierują, tak? Czyli no, tego od niego oczekujecie.
Czyli tak naprawdę, no to widać, że duże tutaj jest uczucie w jego stronę. Wasze duże uczucie, tak? Siła uczucia jest duża. Czego od niego oczekujesz? Szczerości. Żeby nie kłamał, nie udawał, mówił prawdę, tak? Żeby nie manipulował tobą ani waszą rzeczywistością. Po prostu, żeby mówił prawdę w dalszym ciągu, tak? Żeby nie koloryzował, nie opowiadał bajek w dalszym ciągu, żeby był szczery. To się wszystko pokrywa. I żeby dokonał wyboru. Tego chcecie, ale na ten moment, tak jak mówiłam, oczekujecie od niego wyboru. W którą stronę, a nawet oczekujecie, żeby się po prostu odezwał, byście chciały, żeby porozmawiał i się odezwał, tak? Lub chcieli. Na ten moment, na tą chwilę. Zobaczymy, co on od Was oczekuje. Mimo tego, że tu może być relacja w zawieszeniu dla niektórych, dla części z Was. Zobaczymy, czego on od Ciebie oczekuje przy tej relacji. Żeby z nim się nie kłóciła, nie prowokowała konfliktów, tak? Żebyś nie zmuszała go do tego wyboru, bo on nie może teraz dokonać wyboru, żebyś nie naciskała, nie piętnowała, nie zmuszała, żeby się zdeklarował, żebyś odpuściła i dała spokój, tak? Żebyś zostawiła to, co jakby jego życie i to, co było za plecami, żebyś nie patrzyła w przeszłość, tak? Przez pryzmat przeszłości na to, co będzie. Żebyś cieszyła się tą chwilą, która jest Wam dana, na ten moment, na tą chwilę, tak? Bo tu ciągle jak gdyby jest powrót do jakiegoś starego tematu, odnowienie, odnowienie, odnowienie i tak w kółko, tak? Mimo tego, że Ty starasz się tego nie robić, ale to się tak kuje w sercu, że mimo wszystko wracasz do tego tematu. Tego on od Ciebie oczekuje, tak? Zobaczymy teraz kartę radę dla Was. Karta rada dla Ciebie. Zrobimy sobie też kartę radę dla niego mimo wszystko, żebyście Wy to usłyszały. Karta rada dla Ciebie. Karta rada dla Ciebie. Tu jest tak, powiem Wam, część z Was czuje się, no właśnie, część z Was czuje się zmęczona, nie daje sobie rady psychicznie z tym, że jest osobą trzecią, czyli jak gdyby, że on przez, powiedzmy, cały dzień spędza czas z nią, a dla Was ma tylko ten ułamek sekundy w swoim życiu, tak jak gdyby. Rada dla Was. Jeżeli chcesz tą znajomość kontynuować, musisz wyzwolić się z myślenia o tym, takiego nawet obsesyjnego bym powiedziała, bo to nic nie da, na ten moment, na tą chwilę to nic nie da i musisz Ty wybrać, czy chcesz zrezygnować z tego związku i się uwolnić, czy być w tym związku, ale pod warunkiem, że po prostu Ty nie możesz Po prostu myśleć o tym. Tu może być też tak, że to działa w dwie strony, czyli to też Wy możecie mieć partnera i też jesteście tym zmęczony, tym ukrywaniem się, chowaniem, tak? To pamiętajcie, że ta energia może działać w dwie strony dla Was. Zobaczymy teraz u niego. Karta rada dla niego. Być może jak się spotkacie, to nawet delikatnie możecie mu coś zasugerować. Oczywiście nie, że oglądałyście tarota, ale może delikatnie coś można zasugerować. Jaka jest karta rada? No właśnie, i tu karta rada dla niego, żeby on się skupił na waszym uczuciu, nie tylko na sobie i na swoich odczuciach i swoich problemach, bo tu jest jak gdyby skupienie jego samego na nim. On się bardzo skupia nad sobą, użala, wręcz narcyzm, jakie on ma problemy, jaki on jest biedny, jaki nieszczęśliwy i tak dalej. Żeby on więcej uwagi poświęcił wam, waszej relacji, a nie tylko szukaniu jakichś pesymistycznych, negatywnych rzeczy, tak? No i kolejny raz, jakbyście nie patrzyły, w każdym rozkładzie wychodzi kolejny raz karta rada dla niego, dokonaj chłopie wyboru lub kobito, tak? <laughs> Że tak powiem śmiesznie. Dokonaj wyboru, nie zwodź kogoś, nie manipuluj kimś, tylko po prostu bądź szczery sam ze sobą, sama ze sobą i z tą osobą, na której ci zależy, tak? Tyle, kochani, mamy dla karty numer 1. Zobaczymy, jak wyjdzie lustrzane odbicie dla karty numer i mamy kartę numer 2, kochani. Kartę oczyściłam w międzyczasie. Zobaczymy, co nam wyjdzie dla karty numer 2. Co ty myślisz o nim, tak? Co ty myślisz o nim tu i teraz, na ten moment, na tą chwilę? Czekasz na wiadomość i czekasz na spotkanie od tej osoby, tak? Pragniesz tego spotkania, jesteś trochę zagubiona, zagubiony, wręcz trochę taki niedowartościowany, niedoceniany ze strony tej osoby, tak? To też odbija się na twoim domu, na twoich myślach. Myślisz o wyjeździe lub ta osoba myśli o przyjeździe do ciebie, może być to osoba gdzieś z daleka, mieszkająca daleko od ciebie. Co myślisz o nim? No, pragniesz tego spotkania, pragniesz wiadomości, pragniesz się z tą osobą zobaczyć, tak? Co myślisz o tej osobie? Wasza relacja tu mi chodzi bardzo burzliwa, czyli no to może być osoba, która jest albo taka bardzo niepodatna na krytykę, wręcz taka bardzo zapatrzona w siebie, lubiąca być taką osobą na pierwszym miejscu, przez co Wy tracicie w tej relacji, tak? Co myślisz o tej osobie? Że ona się poniekąd nie jest szczera, może nie tyle nieszczera, ale taka ciężka w uczuciach. Nie, ciężko od niej coś w ogóle z uczuć, żeby Wam powiedziała, co ona czuje dokładnie, czy ona Was kocha, nie kocha, czy ona jest zauroczona, czy ona Was pragnie, czy nie. No ciężko tutaj w ogóle wyczuć tą osobę, jeżeli chodzi o jej uczucia, tak? I Wy byście jak gdyby tu chcieli, żeby ta osoba określiła się, co do Was czuje na ten moment, na tą chwilę, tak? Tu może być też tak dla Was, że no po prostu ten kontakt jest taki urywany, też nie wiadomo za bardzo, czego ta osoba chce. No kiepskie jest, takie kiepskie, kiepskie tutaj druga karta i bardzo podobne relacje mi wychodzą, tak jakby ciąg dalszy tamtej poniekąd. Teraz zobaczymy, co on myśli o Tobie. Co on myśli o Tobie? Myśli o spotkaniu. Jak najbardziej myśli o spotkaniu z Tobą. Jest zasmucony, stęskniony, coś tam jest, blokuje go, coś mu przeszkadza się z Tobą spotkać w ogóle. On jest w ogóle taką osobą, która by wszystko chciała, jest nie tyle niezdecydowany, co on jest sam taki, a jak gdyby myśli, że Wy za bardzo skupiacie się na tym uczuciu. To znaczy, co on myśli o Tobie? Myśli, że tęskni za Tobą, że chce się spotkać, że chce Cię zobaczyć, że Ty jesteś za bardzo osobą, może nie tyle kłótliwą, co taką konkretną, wiesz, czego chcesz w życiu, a on jest taki, niby wybiera uczucie, ale pomiędzy nie umie się zdecydować do końca, tak? Czyli taki chwiejny jest, no chwiejny, no po prostu by chciał mieć wszystko, nie wie, na co postawić tą kartę, niby lgnie do tego uczucia, niby myśli on o tym uczuciu i o tobie, ale jego jak gdyby głowę i serce zaprząta jeszcze tysiąc innych rzeczy. No taki bardzo ciężki do przejrzenia facet albo kobieta, tak? Teraz mamy, co ty czujesz do niego? Co ty czujesz do niego?
Ty trochę też jesteś skryta w tych uczuciach, trochę nie do końca chcesz się określić, nie chcesz jak gdyby, jakby to powiedzieć, chciałabyś, żeby to on pierwszy się określił, bo ty czujesz do niego, tak? Czujesz do niego i fizycznie, i duchowo, i chemię po prostu taką. Chcesz jakiegoś nowego początku, chcesz tej relacji, chcesz tego związku, ale ty trochę tak się wstydzisz, może nie tyle wstydzisz, co tak nie chcesz od wszystkich kart odsłaniać na początek. Nie chcesz, żeby on wiedział, żeby był taki pewny siebie, że o kurczę, ty jesteś za nim tak na 200%, tak? Co ty czujesz do niego? Masz mętlik w głowie, masz trochę pomieszane przez niego myśli i odczucia też, jakby to nie brzmiało, trochę zamieszał ci w życiu i w głowie. Na ten moment, na tą chwilę, tak? Niby daje ci taką euforię, ale jak ta euforia opada, schodzisz na ziemię, to zaczyna ci się dużo rzeczy takich pojawiać, pytań takich, które dają ci jakąś niepewność, tak? Czy na pewno, czy aby tak, no nie do końca i tak dalej, tak? Zobaczymy, co on czuje do ciebie na ten moment, na tą chwilę. Co on czuje do ciebie na ten moment, na tą chwilę. On by chciał tu rozdawać karty, on by chciał być tu takim panem, który, wiecie, jest decydentem, decyduje tu o tym, jak ta relacja dalej się potoczy. On chce być taki, on chce ci pokazać, że to on tutaj rozdaje karty, tak? Osoba dosyć wesoła, towarzyska, kontaktowa, ale zmienna po prostu jak koło fortuny. Czyli za chwilę jest super, za 5 minut już jest coś mu nie pasi, śmieje się, a za chwilę już nos ma spuszczony, tak? No bardzo zmienna osoba i bardzo, powiem Wam, taka niepoukładana, o, może tak bym powiedziała. No ale wróćmy do pytania, co on czuje do Ciebie? On czuje do Ciebie może nie miłość, ale takie zauroczenie, taki po prostu taką euforię, motyle w brzuchu, coś chce, tak? Czuje tą zmianę, że przy Tobie czuje się inaczej, że chce Ci dać to serce swoje, że chce z Tobą jakąś relację mieć, tak? Tylko przez tą jego chaotyczność to tak to może trochę potrwać, to może być taka zabawa w kotka i myszkę na ten moment, na tą chwilę. Tu jest też takie starcie między Wami, bo takie energie, które obie są decydujące i nie do końca ścierają się na ten moment, tak? Zobaczymy, czego Ty oczekujesz od niego przy tej relacji. Czego Ty oczekujesz od niego.
Żeby nie opowiadał bajek i żeby nie... On bardzo dużo mówi, a przez to, że on tak dużo ci mówi, obiecuje, to ty jesteś bardzo zagubiona. Nie, tak naprawdę do końca nie wiesz, na czym stoisz, tak? Oczekujesz takiej stabilizacji od niego, a nie pięknych słów i pięknych po prostu. Ty chcesz coś, żeby się zadziało, żeby nie słowa, tylko czyny, tak? Z jego strony wypłynęły. Czego ty oczekujesz od niego? Żeby skończył z pewnymi rzeczami. Pewne rzeczy tu są jego problemem, ty intuicyjnie wiesz, jakie to są rzeczy i chcesz, żeby on skończył to, tak? Jeżeli chce z tobą być, to żeby to skończył, żeby już to się skończyło. Tu chodzi o różnego typu używki, różnego typu problemy przy nim są, ty wiesz jakie i chcesz, żeby on te problemy po prostu pozamykał, tak? Tego oczekujesz na ten moment, na tą chwilę. Czego on oczekuje od ciebie? Zobaczymy. Czego on oczekuje od ciebie? Żebyś naprawdę powiedziała mu, co czujesz, tak? Żebyś nie prowokowała jakichś kłótni, jakichś... No ty go oskarżasz. Tu ewidentnie wychodzi, że ty go oskarżasz o różne rzeczy. Czyli mu nie ufasz do końca, czyli mu coś zarzucasz. On chce, żebyś ty z tym skończyła, żebyś tego nie robiła, bo nie wychodzi tu z tych kart, że jest aż tak, jak ty tam mu sugerujesz, tak? Zarzucasz mu dwulicowość, jakieś kłamstwo, niepokazywanie całej twarzy, tak? Tak, jeżeli jest dwulicowy, tak? Że co innego tutaj, a co innego gdzieś tam. Żebyś po prostu to porzuciła, żebyś zamknęła to, żebyś nie robiła mu żadnych wyrzutów. Na takiej zasadzie on od ciebie oczekuje, tak? No tak to wygląda, bo nie do końca jest tak, jak ty, nie do końca jest to tak, jak ty to widzisz, tak? Jakby to tak pokazuje mi takie wyolbrzymianie sytuacji. Zobaczymy kartę rady dla ciebie przy tej relacji. Karta rada dla ciebie przy tej relacji. Ciesz się chwilą. Masz stabilność finansową, uczuciową. Po prostu tu jest nakręcanie, to jest karta takiego nakręcania się. To się strasznie odbija na twoim domu. Ty, jak gdyby tu mi wychodzi, że podejrzewasz partnera o zdradę. Część z was tu podejrzewa partnera o zdradę, o nieszczerość, tak? Karta rada pokazuje, że to nie jest tak, jak ty to widzisz, po prostu, tak jak było w wcześniejszym rozkładzie. To nie wygląda tak, jak ty to widzisz. Dużo tu jest wyolbrzymiania, co kładzie się na tą relację między wami.
Karta rada dla Ciebie. Nie, nie, daj spokój, bo to tak jakby bez dowodów żadnych były jakieś oskarżenia na takiej zasadzie. Domysłów tylko. Bo on coś tam zrobił, to pewnie tak, albo tak się zachował, to na pewno to i na takiej zasadzie. Teraz karta rada dla niego. Dokonaj wyboru, rzeczywiście to, czego Ty od niego oczekujesz, żeby on pewne rzeczy pozamykał w swoim życiu, to karta rada dla niego, żeby to zrobił. Żeby to zrobił przy tej relacji waszej, żeby on to zrobił. Żeby zamknął, wybrał, dokonał wyboru, zamknął za sobą i po prostu pozbył się swoich problemów. I będzie super, będzie świętowanie, będzie radość, będzie wszystko pójdzie tak, jak on by tego chciał, ale to jest nieuniknione. On musi to zamknąć. Tak jak ty od niego tego oczekujesz, on musi ze swoimi demonami walczyć i swoje problemy pozamykać, kochani. Taka karta rada dla niego. Tak, jeżeli chce tutaj być szczęśliwy, on to musi to zrobić. Na pewno, jeżeli chce być szczęśliwy z wami, to musi to zrobić. No i tyle byśmy miały z tego rozkładu lustrzanego. Kochani, życzę Wam miłego dnia, moc pozytywnej energii. Widzimy się w kolejnym czytaniu. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.